No hejka kochani na moim kanale. Zapraszam na czytanie tygodniowe Wagi. Drogi Wagusie, macie urodzinki, zaczynamy od Was. Urodziny zaczynacie między 23 września a 22 października. Kończycie tak plus minus, bo różnie to jest podawane. Więc, moi drodzy, szczęścia, miłości, spełnienia marzeń, pragnień. Wszystkiego co najlepsze na urodzinowy czas i nie tylko. Spełnienia tych długoterminowych celów, krótkoterminowych. Moi drodzy, wszystkiego, czego sobie sami życzycie i ja Wam życzę. Wagunie. Oczywiście tego, co dobre sobie życzycie, to ja Wam życzę też tego, co dobre. Tego, co złe, to nie. To nie popieram. <laughs> Moi kochani, dobra. Zaczynamy dla Was czytanko tygodniowe, czytanie ogólne. Weźcie to, co rezonuje, a resztę dla tych, którzy mieli usłyszeć czytania. Pamiętajcie, moi drodzy, o subskrypcji kanału, o włączeniu dzwonka. Wtedy będziecie otrzymywać powiadomienia o wszystkich nowych filmach i nie zdarzy się tak, że obejrzycie coś za późno albo w ogóle. Okej, wagi. Tygodniówka od 25 września do 1 października. Dobra. Okej. Co może się wydarzyć? Królowa mieczy. Proszę. Moi drodzy. Co u singli? 4 kielichy. No, może tak zrobimy. Single, 4 kielichy. Co u związkowców? Rycerz pentakli. Co w pracy i w finansach? A król pentakli. Król pentakli. I rada lub wynik paź mieczy. I paź mieczy. Okej. To tutaj. W tle czytania mamy 5 kielichów, mamy 5 buław i mamy pustelnika i eremitę mamy. Dobrze. 5 kielichów, 5 buław i pustelnik, czyli eremita. Kochani, jest tutaj sytuacja w nadchodzącym tygodniu, w której jest energii trochę braku, moi drodzy, jakby takiej jasności, klarowności.
Zauważacie, że albo Wam się coś nie udało i trochę się tym martwicie, roztkliwiacie się nad tym, że coś przeminęło, że może jakaś okazja stracona, ale próbujecie, kochani, jeszcze walczyć, rywalizować. Być może macie konflikt wewnętrzny, a jeśli nie konflikt wewnętrzny, to staracie się jeszcze brać udział w jakiejś rywalizacji. Inaczej tutaj ktoś może, jeśli nie wy, no, płakać, że się nie udało. Że być może nie udało się tutaj być z kimś, wejść z jakiejś znajomości w relację, czy wejść na wyższy poziom w relacji. Ktoś być może myśli, że stracił okazję lub szansę albo na poznanie kogoś, albo na właśnie bycie z kimś w sensie formalnie w jakiejś relacji, w związku. I część z Was no, po prostu zastanawia się nad tym dosyć mocno, może nie bierze udziału w tej walce. Część z Was zastanawia się, czy warto walczyć, a część z Was rywalizuje. Natomiast większa część wag jednak zastanawia się, czy warto tą walkę podejmować, czy jest o co walczyć, czy faktycznie wszystko stracone. Dlatego się zastanawiacie, że chcecie poznać prawdę. Postanawiacie koniec końców się trochę odizolować, wyalienować. I tutaj szukacie prawdy i ta prawda zostanie Wam, kochani, dojdziecie do tej prawdy, znajdziecie tą prawdę, poznacie tą prawdę. To może być prawda o Was, prawda o tej osobie lub prawda o całej tej relacji czy sytuacji. Tak, więc prawdę, jeżeli będziecie chcieli znaleźć, szukać, to znajdziecie tą prawdę, dowiecie się tej prawdy, poznacie tą prawdę. Ale będziecie chcieli to zrobić w odosobnieniu sami, bez pomocy i udziału osób trzecich, sami i same. Co w Królowej Mieczy, w wydarzeniach? Moi drodzy, obserwujecie. No właśnie. Stajecie się takim trochę obserwatorem i zastanawiacie się, czy warto walczyć, jest o co walczyć, czy to wcale nie taka okazja, czy może to nie jest tak, że ta okazja stracona, że to jest jeszcze wszystko możliwe. Wy potraficie jakby w konkretnym czasie się pozbierać, potraficie się uspokoić, ale potraficie również odejść. Dlatego ktoś może mieć sytuację, że jakaś waga będzie odchodzić od kogoś, z kimś się rozwodzić, separować, albo ktoś odchodzi od wagi, separuje się lub rozwodzi. Tutaj jest taki moment, w którym jest też dużo równowagi w was pomiędzy uczuciami a logiką. Jest tutaj spora taka kwintesencja mądrości. Ktoś tutaj tworzy pewien dystans. Jeśli nie wy, to druga osoba tworzy dystans Też do takich aktywności, uciech, radości ziemskich, takich przyziemnych. I w nadchodzącym tygodniu wydarza się to, że ktoś z Was już poznał, przeżył, poznał miłość, dużo przeżył i dużo stracił. I dlatego stał się mądry, mądrzejszy, tak? Także nie jesteście rozczarowani, bo wiecie, jak to jest. Bardziej zmęczeni, powiedziałabym. Bardziej zmęczeni. I szczerze to wydobywacie z siebie takie bardziej filozoficzne podejście do zysków i strat w relacjach, jakie relacja czy jaki związek przynosi, czy w ogóle w życiu też takim materialnym. Nie jesteście do niczego i nikogo, wiecie, przywiązani, przyzwyczajeni i wasza dusza tak naprawdę jest spokojna, bo wewnątrz jest wolna. Moi drodzy, możecie się zastanawiać, część z Was, ci, którzy nie mogą odnaleźć tej równowagi między uczuciem a rozumem, a logiką, możecie się zastanawiać, jak znaleźć tą równowagę w nadchodzącym tygodniu. Właśnie może w tym pustelniku będziecie chcieli dojść do tej prawdy, jak poradzić sobie z zaistniałą sytuacją, jak dojść do równowagi między tym, co podpowiada rozum, a między tym, co czujecie. Jak nie stracić tej ostrości widzenia też, nie? Tak naprawdę zdajecie sobie sprawę z tego, że im mniej emocji przyjmujecie za dobrą monetę, czyli im mniej emocji z siebie wydacie i dopuszczacie, tym bardziej rozsądną podejmiecie decyzję, tak w rezultacie. I coś w tym jest. A moi drodzy, i coś w tym jest, łączycie w sobie zarówno twardość, jak i współczucie. Staracie się być i mądrą osobą, i uczciwą. To może być też taka wasza karta, bo Królowa Mieczy to jest tak naprawdę karta wagi osobowa, więc mocno jesteście w swoich i emocjach, i w swojej energii, ale jesteście też jakby w centrum tych wydarzeń. Moi drodzy, jeśli decydujecie się i macie faktycznie w wydarzeniach coś, co będzie dotyczyło relacji czy związków osobistych, to wy tutaj pokazujecie, że to wy będziecie dominować, to wy będziecie decydować, to wy będziecie siłą napędową relacji czy związku i to do was będzie należało to ostatnie słowo. Możecie wprowadzić ostre zasady, surowe zasady, jakieś takie, wiecie, warunki. Będziecie stawiać wysokie wymagania sobie i innym w tej relacji, w tej sytuacji czy innej osobie.
Co u singli? U singli mamy czwórkę kielichów. No właśnie. I ktoś z singli zauważa, że coś tutaj w tej relacji, w tym związku nie działa. Ktoś tu się nudzi. Komuś, kochani, no po prostu wkradła się rutyna. Ktoś rozczarował się. Ktoś tu jest rozczarowany miło. Tak, no, jest tutaj rozczarowanie miłosne. Ktoś przeżywa zawód miłosny. I część z Was ma rozterki. Ktoś jest też rozczarowany drugą osobą. To może waga być rozczarowana drugą osobą. Może tak być. I tutaj jest mowa o niewykorzystanej szansie w miłości. O tym właśnie mówi to pięć kielichów w tle, że ktoś nie wykorzystał tej danej szansy w miłości. Albo ktoś jej nie chce wykorzystać. Jest tutaj zniechęcenie już tą sytuacją. Trochę takie popadanie w apatię. <coughs> Tym samym też spowolnienie właśnie w waszym życiu uczuciowym. Trochę chcecie zatrzymać się, spowolnić, więc trochę zwalniacie. Czujecie tutaj niepewność w uczuciach, niepewność planów, trochę też brak zainteresowania partnerem, partnerką, ale to tak jak mówię, to może być wasz brak zainteresowania, no albo brak zainteresowania drugiej strony. I następuje trochę taki, znaczy partnerem, partnerką. Chodzi o osobę do waszej relacji. Jeżeli nie macie żadnej znajomości obecnie i z nikim nie utrzymujecie takiego stałego kontaktu, to najwyraźniej przede wszystkim jest znudzenie i monotonia tym brakiem zainteresowania być może wami, że wy nie macie jakby akurat w nadchodzącym tygodniu dużego zainteresowania, wiecie, powodzenia i tak dalej. Natomiast nie jest to, jest to przejściowa energia na ten najbliższy tydzień i tak naprawdę to nie jest do końca tak, że tak właśnie to wygląda, tylko wy tak to czujecie, wy nie zauważacie tego, co blisko was. Wy nie cieszycie się z rzeczy małych, z tego, co jest dostępne i z tego, co może cieszyć, a jednak was to nie cieszy. Bo wy, moi drodzy, jakby też nie chcecie przyjąć pewnej pomocy od kogoś, część z was. Część z was woli odwoływać jakieś spotkania niż się... Jeżeli nawet ktoś was zaprasza, no to nie będziecie, niechętnie będziecie chcieć spotykać się w nadchodzącym tygodniu, będziecie raczej te spotkania odwoływać.
I moi drodzy, również, no właśnie, tutaj możecie też zmieniać decyzję. Możecie tęsknić za kimś, kto odszedł albo odchodzi, albo właśnie będziecie tęsknić za jakąś utraconą okazją. No i uważacie, że to jest jakby coś bezpowrotnie traficie, tak, tracicie kogoś. Natomiast czy to jest bezpowrotnie? No niekoniecznie, bo dla części z Was może tak być, że jakaś znajomość, którą macie, faktycznie odchodzi, ale może nie na zawsze, może odchodzi na jakiś czas, natomiast Wam się póki co wydaje w tym nadchodzącym tygodniu, że to już bezpowrotne, że to już utracona okazja. I trochę zastanawiacie się, no, jesteście z takim refleksyjnym nastawieniem i właśnie tutaj będziecie poszukiwać tej prawdy o sobie samym, o drugiej osobie, o relacji, o tym, dlaczego tak się stało, czy tak musiało się stać, czy to tak naprawdę coś stało się takiego trwałego, czy to jest tylko jakby okazja, która została niewykorzystana, ale trzeba może poczekać na kolejną okazję, bo może taka jeszcze będzie. W związku z tym no trochę możecie mieć takie odczucia, w które nie powinniście się zagłębiać, nie powinniście za długo w nich pozostawać. Jedynie tylko przepracować sobie, sprawdzić, dlaczego tak się stało. Jeżeli chcecie poznać tą prawdę w pustelniku, to pewnie będziecie dążyć do poznania tej prawdy. Także no, możecie być trochę poddenerwowani w nadchodzącym tygodniu. Tak więc polecam medytację, refleksyjność, zajęcie się przyjemniejszymi sprawami w nadchodzącym tygodniu, nie obciążanie swojego umysłu aż nadto, unikać takich stanów mocno emocjonalnych, starać się wyciszyć, uspokoić, odpocząć. No najlepiej byłoby jednak z kimś się spotykać i wyjść, czyli nie pozostawać w tej energii, no ale rozumiem, że nie każda waga może chcieć gdzieś się z kimś spotykać. Może ktoś z Was Wam chcieć pomóc, ale Wy nie będziecie chcieć tej pomocy przyjąć. Może jednak się przełamiecie, przyjmiecie i nie będziecie tego żałować, ani żałowały. W związkach rycerz Pentakli. A w związkach, moi drodzy, no, jakaś relacja, w jakich relacjach już jest takie dążenie do powiększenia rodziny, do tego, żeby powstała rodzina. Jeśli jest taka relacja jeszcze w miarę luźniejsza, jakaś taka niesformalizowana, no to tutaj będzie raczej myślenie, rozmowy, decyzje o tym, żeby powstała większa rodzina, o tym, żeby starać się o dzieci, o planowaniu dzieci. Macie też do czynienia w nadchodzącym tygodniu i wy jesteście niezawodni, wasza osoba odpowiedzialna, niezależny partner, niezawodna, odpowiedzialna partner, partnerka.
Osoby, które wiedzą, potrafią się dogadać między sobą, potrafią się zrozumieć. Moi drodzy, jest możliwość też osoby, które są w związkach, w relacjach, że w jakiejś podróży, najczęściej służbowej, czy w jakiejś innej tam wyprawie, wycieczce możecie poznać kogoś. I to może być romantyczna znajomość. Więc może Wam się taki ktoś przytrafić, pomimo że jesteście w relacji, w związku. No, większość z Was będzie koncentrowała się na małżeństwie, na prokreacji, na większej stabilizacji, na takich działaniach i czynnościach, które będą Was przybliżały do większej stabilizacji. Tutaj jest tak już myślenie i decyzja, czyny, działanie w kierunku realizacji poważnych, to są poważne intencje. Jesteście gotowi do wspólnego życia, do stworzenia rodziny i do podejmowania już takich działań. Także być może tutaj jeszcze ktoś chce załatwić jakieś kwestie finansowe albo są potrzebne jeszcze jakieś środki finansowe na to, aby móc wspólnie na przykład zamieszkać albo w ogóle te plany jakby bardziej właśnie w kierunku powiększenia tej rodziny zrealizować. Więc no, troszczycie się. Albo wy, albo wasza druga osoba troszczy się o te praktyczne rzeczy. Takie jak wspólne mieszkanie, ta codzienność, ta właśnie ta codzienna rutyna i ta codzienność. Tutaj chcecie osoby niezawodnej, takiej, jeżeli chodzi o związek, gdzie będzie taki wzajemny szacunek. I moi drodzy, to jest też ważne, że tutaj osoba podejmuje decyzję, już podjęła w zasadzie, podejmuje decyzję w tym tygodniu, że nigdy się nie podda i będzie szła do końca, więc ktoś będzie wytrwały, ktoś będzie wierny, wytrwały. Nawet jak będzie musiał dłużej poczekać, dłużej na coś oczekiwać, to nie ma to dla rycerza monet problemu. Moi drodzy, takie wartości właśnie będą ważne, jak odpowiedzialność, poczucie obowiązku, informowanie o tym, co robi się, gdzie, z kim i tak dalej, czyli taka po prostu takie działania praktyczne podejmowane z rozsądku. Tutaj jest też duża gotowość do pracy nad relacją. Tak więc bardzo fajny partner, partnerka. Dobra sytuacja w związku i w relacji. W pracy i w finansach król pentakli. I król monet mówi o tym, że na waszej drodze może pojawić się taki król monet, który będzie no, dobrze osobą tutaj Osobą, która dobrze pokazuje się materialnie, finansowo, która mogłaby stworzyć czy pomóc Wam w bezpieczeństwie materialnym, finansowym. To może być sponsor do jakiegoś przedsięwzięcia, ale to może być również dobra Wasza sytuacja finansowa, to może być czyjś awans. Tutaj może przyjść trochę więcej pieniędzy, trochę więcej gotówki i będziecie cierpliwie dążyć do jakiegoś wytyczonego celu. Zyskowny, udany interes, tu może być jakiś zwrot z inwestycji albo po prostu dobrze prosperująca firma, dobra współpraca. No, możecie mieć do czynienia z taką instytucją lub osobą, która będzie pod względem finansowym dla Was no właśnie przychylna, ale też która będzie mogła Wam pomóc. Która będzie mogła Wam pomóc. Możecie dobrze zakończyć jakąś ważną sprawę, czyli no, z sukcesem finansowym, z sukcesem materialnym. Jest możliwość, moi drodzy, takich zyskownych posunięć, intratnych, dobrych negocjacji. Możecie właśnie uzyskać takie poparcie od takiej osoby, od której potrzebowaliście materialnie, która mogłaby Was wesprzeć, czyli zainwestować w Was lub w Wasze przedsięwzięcie. No chyba że to Wy będziecie inwestować w kogoś, ale raczej to jest taka osoba do Was, dla Was, która pojawia się w nadchodzącym tygodniu i można, kochani, dostrzec ten potencjał, jaki ta osoba z sobą niesie, żeby dobrze, kochani, wykorzystać to, co ta osoba faktycznie może dla Was zrobić. No, jeżeli to awans, to wiecie, to jest awans na kierownicze stanowisko, samodzielne, odpowiedzialne, oczywiście też intratne, tak? Władza, kierowanie innymi, zarządzanie innymi. Duża, no poprawa sytuacji też finansowych, więc tutaj jest już spora niezależność finansowa, bezpieczeństwo materialne i emocjonalne również dzięki temu. W radzie lub w wyniku paź mieczy. W radzie lub w wyniku paź mieczy. I ten paź mieczy, drogie, drogie wagi, radzi Wam, abyście mówili swoją prawdę. Więc widzicie, to tak trochę bardzo mocno rezonuje z tą królową mieczy, z tą waszą energią, z wami, abyście pozostali w swojej energii. Jeżeli cokolwiek czujecie, że się nie udało, albo mielibyście o coś walczyć lub rywalizować, to zastanówcie się, którą walkę warto stoczyć, czy warto walczyć o coś lub o kogoś, czy o jakąś sytuację, czy o jakąś osobę. No bo jeżeli wy znacie prawdę i macie mówić swoją prawdę, to znaczy, że wasza prawda jest Ważna w tym wszystkim. Ale oczywiście nie chodzi tutaj o samą prawdę, chodzi tu bardziej o dążenie do poznania prawdy. Więc jeżeli w tym pustelniku uda Wam się dowiedzieć prawdy, jeśli jej nie znacie, a do tego dążycie, jaka jest prawda w tej sytuacji, w tej relacji, czy w ogóle, tak, czy w obszarze zawodowym, czy w obszarze osobistym, to paź mieczy pomoże tą prawdę też razem z tym pustelnikiem, dlatego że paź mieczy jest już taką osobą, która kontroluje, weryfikuje, śledzi, sprawdza. Jeżeli będziecie dociekliwi <laughs> i zechcecie zabawić się detektywa, no to zapewne to zrobicie. Natomiast no, to jest też pytanie, czy warto to robić i po co to robić, jaki jest tego cel, tak? Czy to coś w ogóle zmieni? Bo w wyniku tego wszystkiego też, moi drodzy, może powstać jakiś konflikt i mogą zostać zagrożone dobre stosunki i dobre relacje. No ale jeżeli ktoś odchodzi, ktoś się separuje i czy następuje jakiś rozwód faktycznie osób, no to też, moi drodzy, paź mieczy na przykład może być notariuszem, może być urzędnikiem takiego trochę niższego szczebla, więc możecie mieć do czynienia też z taką osobą bardzo dobrze zorganizowaną w wyniku tego tygodnia, no ale to wtedy, gdyby faktycznie tutaj ktoś urzędowo jakąś decyzję wydawał, jakieś orzeczenie, no chyba że to będzie orzeczenie o rozwodzie. Może tak być, no może tak być dla kogoś, no bo w wyniku tego wszystkiego przychodzi pewne ochłodzenie na linii partnerskiej, czy na linii jakiejś relacji, czy znajomości, czy współpracy, kłótnie, konflikty, brak szczerości, jeszcze takie bycie z kimś tylko z przyzwyczajenia. Tu może coś takiego się też pokazać dla Was, u Was, przez Was. Moi drodzy, paź mieczy mówi też o tym, że w wyniku tego tygodnia o tyle może być trudno, że może być odrzuconych wiele jakichś propozycji. Może pojawić się czyjaś krytyka. Warto też słuchać tych słów krytyki, wsłuchać się w nie, bo można uzyskać w tym będzie dużo cennych rad na przyszłość. I pamiętajcie, aby mówić swoją prawdę. To tyle, moje drogie wagi, buziaki, do następnego razu. Pa, pa.